Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszne rogaliki z owocowym nadzieniem. Zapraszam do oglądania. Do dużej miski wsypujemy trzy i pół szklanki mąki, szklanka o pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Dodajemy dwie łyżeczki suchych drożdży, szczyptę soli, jedną łyżkę cukru waniliowego, pół szklanki cukru. Dolewamy trzysta mililitrów letniego mleka. Wbijamy dwa jajka. Oraz dodajemy sto gramów masła, które musimy rozpuścić i przestudzić. Całość mieszamy, a następnie wyrabiamy ciasto ręką. Kiedy otrzymaliśmy gładkie i elastyczne ciasto, przykrywamy go folią spożywczą i odkładamy w ciepłe miejsce na godzinkę do wyrośnięcia. Kiedy ciasto podwoiło swoją objętość, delikatnie go jeszcze raz zagniatamy. Ciasto dzielimy na pół. Jedną połówkę wyjmujemy, drugą na chwilkę przykrywamy na przykład talerzem, żeby ciasto nie wyschło. Odkładamy na chwilę na bok. Blat posypujemy mąką i pierwszą połówkę ciasta rozwałkowujemy, tworząc koło. Koło dzielimy na osiem części. Bierzemy jedną szklankę dowolnej konfitury lub dżemu. Ja mam akurat prażone jabłka z rodzynkami. I nakładamy po jednej łyżce na każdy trójkąt. I każdy trójkącik zawijamy do środka. Tak przygotowane rogaliczki układamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Rogaliczki wkładamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół bez termoobiegu na około piętnaście minut. Rogaliczki gotowe. Pozostawiamy je do ostygnięcia. Jeśli spodobał Wam się mój filmik, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia.